Teraz jestem częściej w Polsce niż w Paryżu.
Czujesz się, że jest pewna część um, userów i ludzi, która postrzega cię właśnie przez pryzmat memów, jeśli chodzi o twój wygląd i styl?
Moja żona zawsze się śmieje i mówi do mnie, o co oni cię pytają?
Bo po prostu jak ostatnio u mnie w studiu Wirtualnej Polski była Marina, to śmiała się, że koledzy Wojtka narzekają, że po prostu Wojtek nie odbiera od nich telefonów. Jak to jest teraz z tym kontaktem?
Eee, nie, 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 to się nie zmieniło. Chciałem zrobić to po swojemu. Nie chciałem tylko przede wszystkim zrobić takiej klasycznej laurki.
Mhm. Grzegorz, na samym początku bardzo dziękujemy za zaproszenie jako Wirtualna Polska, jako reprezentant, że możemy dzisiaj porozmawiać sobie o serialu SkyShowtime na temat twojego życia. Ja ten serial oglądałem dzisiaj w nocy, muszę ci przyznać, co powiedziałem ci zanim ruszyły kamery, ale pierwsze pytanie takie ogólne chciałem ci zadać, bo tych pytań odnośnie twojego życia i kariery słyszałeś w swojej całej karierze wiele.
Mhm.
Zastanawiam się, jak które z tych pytań odnośnie twojej kariery jest zadawane ci zbyt często i zbyt rzadko?
Przez, znaczy przez kompletnie całą swoją karierę zada- dostawałem pytania odnośnie, odnośnie piłki nożnej zazwyczaj, więc to są w pewnym momencie, masz wrażenie, że one się ciągle powtarzają, że są ciągle te same.
Mhm.
Moja żona zawsze się śmieje i mówi do mnie, o co oni cię pytają? Przecież w swoim życiu nic się nie dzieje tak interesujące, interesujące żeby zadawać, ci, udzielać wywiadów co trzy cztery co, co trzy cztery miesiące.
Mhm. A jest jakieś konkretne pytanie, które słyszysz bardzo często? Jakieś konkretne jedno?
Wiele odnośnie meczu. Jak do tego podejść, jak ten rywal, jak rozegraliście mecz i tak dalej, i tak dalej. To są takie bardzo, bardzo klasyczne, ale takiego jednego, jednego pytania to, to ciężko mi powiedzieć.
Mhm. A jest pyta- jakieś pytanie, na jakie masz alergię i które cię po prostu denerwuje?
Nie, nie, jestem bardzo otwarty na wszystkie pytania. Im trudniejsze i ciekawsze, to, to, to jestem bardziej podekscytowany.
Mhm. E, no dobrze, w takim razie jestem zainteresowany, kiedy zobaczyłeś taki pierwszy edit tego filmu, po jakimś takim pierwszym montażu, jakie emocje tam przepływały przez twoje serce?
Ja bardzo, ja, ja bieżąco dostawałem. Byliśmy, chodziliśmy po, wchodziliśmy na Mount Everest i widziałem tak z dnia na dzień sceny, które zostały zrobione. I mnie to jeszcze bardziej ekscytowało i, i chciałem jeszcze lepszy yy, nagrać, nagrać po prostu taki wyjątkowy serial, żeby to było nie tylko interesujące dla, dla fanów piłki nożnej, ale też ładne i, i żeby było zrobione w takich wyjątkowych miejscach.
Mhm. A e, czy jest jakiś moment lub fragment tego filmu, który jest taki emocjonalny, o którym po prostu ciężko, ciężko ci się opowiadało?
Pewne rzeczy, które zostały powiedzo- powiedzone z tatą, ale to było takie naturalne.
Mhm. Mhm.
To było po prostu takie... Yy, ta rozmowa z tatą była dla mnie niecodzienna, bo ja wyjechałem z domu w bardzo młodym wieku i nie mieliśmy czasu, żeby tak sobie porozmawiać razem, jakby to, jakby to, yy, jakby to wyglądało między ojcem a, a synem. Więc to była wycieczka na potrzeby serialu, ale zrobiła się później taka wycieczka ojca z synem, którą będziemy pamiętać do końca, do końca życia. A te momenty, które oczywiście ja pamiętałem, te trudniejsze momenty z reprezentacji, ale również z klubu, gdzie albo nie grałem, albo popełniałem błędy, to też nie były oczywiste do opowiedzenia. Bo oczywiście ja je pamiętam, ale żeby je przeanalizować, podsumować, to też, to też było coś takie wyjście ze strefy komfortu.
Mhm. Bardzo ciekawe dla mnie było, jak włączyłem ten serial, e, jak on w ogóle zaczyna swoją narrację. Od razu jest pokazane, że to nie będzie pomnik i to nie będzie bardzo film wzruszający, który, e, m, pewien patos będzie do końca, e, pokazywał. E, rozumiem, że od początku ten koncept, e, wiedziałeś, że, on, że w ten sposób chcesz zrobić ten film, trochę w kontrze do filmów, który, które w Polsce powstały o twoich kolegach.
Może nie tak, że, że mój musiał być inny z perspektywy filmów, które już powstały, tylko chciałem zrobić to po swojemu. Nie chciałem tylko przede wszystkim zrobić takiej klasycznej laurki, opowiedzenia tylko tych fajnych momentów.
Mhm. Mhm.
Chciałem też również się skupić nad tymi e, trudnymi i zrobić to w miejscach, które, które odzwierciedlają troszeczkę i moją karierę, i to, że zmieniałem e, kluby co rok, co dwa lata i na koniec dnia podróże są moją pasją.
Mhm.
Więc zabierając ekipę w te miejsca, które są dla mnie wyjątkowe, to, to też ma, ma znaczenie, bo zupełnie inaczej się wtedy podchodzi i, i do tego, do kręcenia, do realizacji tego wszystkiego.
Mhm. Bardzo mi się podobało, że tak naprawdę jedna z pierwszych scen jest, y, już z Wojtkiem Szczęsnym i zastanawiam się, czy ty od razu też miałeś koncept, że jedna z otwierających scen będzie właśnie z Wojtkiem i też jak dzisiaj wyglądają wasze relacje?
Nie, nie było takiego konceptu. Nawet y, to pokazuje tylko ta, tą relację, jaką mamy z Wojtkiem, bo tam tak naprawdę nic nie mówimy.
Mhm.
W sensie tam nie padają jakieś, jakaś, y, y, jakieś zdanie interesujące czy zaskakujące, tylko tam zaczyna się film i siedzimy i mówię, coś ja miałem coś ci powiedzieć.
Mhm.
Mówię, co ja ci miałem powiedzieć? I to jest takie, takie zarazem śmieszne, naturalne, ale nic nie wnosi, tylko po prostu troszeczkę, e, troszeczkę humoru, więc, e, więc to nie było nic przygotowywane, że akurat ta scena będzie w tym momencie.
Mhm.
Ona tak się narodziła naturalnie i, No i później to Jan Dybus się bawił, realizował to, zaufałem mu i praktycznie to, co zrobił, dziewięćdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent rzeczy, które zostały na początku y, zrobione, to jest finalny efekt.
Mhm. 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 A, e, jeś-, zostając w temacie Wojtka, czy on, e, w kolejnych latach i w ostatnich miesiącach coraz częściej odbiera telefon? Bo po prostu jak ostatnio u mnie w studiu Wirtualnej Polski była Marina, to śmiała się, że koledzy Wojtka, e, narzekają, że po prostu Wojtek nie odbiera od nich telefonów. Jak to jest teraz z tym kontaktem?
Eee, nie, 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 to się nie zmieniło. Mieliśmy, y, ciesz, cieszyliśmy się bardziej z tego, że zrobiliśmy, e, znaczy nie, trudniejsze było zrobienie, umówienie się z Wojtkiem na, na serial niż, niż wejście na Mount Everest.
Mhm.
No. Ten tekst, ten tekst naprawdę no, perfekcyjnie odzwierciedla sytuację.
Okej. Mhm. Ty też, Grzegorz, jesteś znany z, em, wielkiej dbałości o swój wizerunek i zastanawiam się, czy według ciebie ludzie, którzy, są, jest na pewno część Polaków, która zna cię bardziej z tej modowej strony niż piłkarskiej, czy, e, według, według ciebie ten film też pokazuje, mm, to, tą twoją wielką miłość do mody?
Niekoniecznie widać to w tym filmie, chociaż ja zawsze lubię dobrze wyglądać. Sprawia mi to frajdę, ale przede wszystkim robię to, to dla siebie. Ja tam w żadnym momencie w scenie nie widać, jak e, jakoś nie staram się wyglądać stylowo czy, czy elegancko, ale to robię bardziej w sposób e, naturalny, mimo że jest tam scena u mnie w Balamonte, ale nie. To...
A jak ty czujesz się, że, e, jest pewna część, em, userów i ludzi, która postrzega cię właśnie przez pryzmat memów, jeśli chodzi o twój wygląd i styl?
No ja zawsze podchodzę do tego tak żartobliwie. Mi się, to mnie śmieszy czasem. Pamiętam, że były takie mecze, że, że też złapaliśmy z Wojtkiem, oglądaliśmy przed meczami jakieś tam pewne memy, czy tam śmieszne filmiki. I zawsze nas to e, bawiło. A to się zwiąże z tym, że jak no, grasz w piłkę, no, uprawiasz, e, reprezentujesz nasz kraj na, na, na arenie w Europie czy na, na całym świecie, to, to jest normalne, że, że ludzie cię hejtują, chwalą, trochę prześmiewają, ale ja nigdy nie miałem problemu z tym, żeby to zaakceptować. Ja miałem duży dystans do siebie, lubię sam z siebie żartować, lubię żartować z innym i to mi daje taką, nie wiem, mógłbym powiedzieć, naturalną, kuloodporną y, kamizelkę.
Mhm. A czy w tym filmie ogólnie jest coś, c-, c-, z czego cieszysz się, że się ludzie dowiedzią, dowiedzą, bo wydawało ci się, że do tej pory o tobie nie wiedzą?
Nie w ten sposób, ale Pokazałem w tym serialu zupełnie, znaczy pokazałem siebie. Tam nie ma żadnej gry, to zależało mi na tym, żeby było dużo autentyczności i żeby wszystko, co tam jest, tak naprawdę było.
Mhm.
Że nie było dogrywania scen, że nie było wymyślania, że nie było yy, nawet ta sytuacja z tym, że spotkaliśmy pośrodku Mongolii, pośrodku niczego, samochód, który, yy, który się zakopał, to, to było po prostu, to się wydarzyło i, i mi zależało, bo były pewne pomysły, żeby coś tam ten, tak rzucone było delikatnie, mówię, że nie, wszystko ma być prawdziwe i, i tak jak naprawdę się wydarzyło.
Mhm. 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 A którą część świata, kiedy rozmawiamy o podróżach, jest według ciebie i przez ciebie jeszcze nie, niewystarczająco, niedostatecznie odkryta, którą chciałbyś jeszcze eksplorować?
Ja, kontynent, który mi, który mi najlepiej się podoba, to jest Afryka, bo jest tam, na, nie ma jeszcze, jest wiele miejsc, gdzie jeszcze człowiek nie postawił swojej stopy i jest bardzo dużo natury i zwierząt, ja to dużo, bardzo cenię.
Mhm. Mhm. Bo ile kontynentów na siedem masz zaliczonych do tej pory?
Sześć.
A co z Antarktydą?
W swoim, swoim, wszystko w swoim czasie, jeszcze, jeszcze jest przede mną.
Ale rozumiem, że jest to w twoich planach.
Tak, tak, tak. Ja, znaczy, to nie jest tak, że, że ja mam jakąś listę, znaczy mam listę rzeczy, które chcę zobaczyć, ale to jest, znaczy może jutro akurat tak się, teraz przed chwilą dostałem propozycję, żeby pojechać z kimś do Pakistanu albo Bangladeszu i naprawdę to, to, to rozważam, więc to tak bardzo naturalnie, naturalnie wszystko się toczy.
Mhm. Mhm. A zadając takie ogólne pytanie, jakie miejsce w twoim sercu obecnie ma po prostu Polska?
Bardzo duże, bardzo duże i jeszcze bardziej to teraz doceniam. Dlatego, że jak wcześniej przyjeżdżałem do Polski, to przyjeżdżałem na kadrę w poniedziałek, wyjeżdżałem w niedzielę. A teraz jak przyjeżdżam, to, to widzę ten taki, taki szacunek yy, ze strony kibiców.
Mhm.
I, i to się ceni, bo wcześniej tego nie odczuwałem, bo mamy na, sta- na stadionie styczność z kibicami, ale to jest taka, nie, nie, bez, nie jest to styczność taka bezpośrednia. To, co widzimy w, na, na portalach społecznościowych, to jest jedna rzecz, a to, co się dzieje na ulicy, to jest zupełnie inna i to jest inaczej zupełnie wygląda.
Mhm.
Widać, że ludzie cenią, co, co, co zrobiłem dla reprezentacji i naprawdę to robi ciepło na sercu.
Mhm. A ty po zakończeniu kariery masz w planach mieszkać w Polsce? Albo inaczej, w jak dużym procencie planujesz być w Polsce teraz?
Teraz jestem częściej w Polsce niż w Paryżu.
Mhm.
I na razie tak mm, przygotowuję tą drugi, drugi etap swojego życia, więc na razie jeszcze muszę to wszystko uporządkować, żeby zobaczyć, ile czasu spędzę tutaj, a ile, a ile w Paryżu, a ile w Mrzeżynie, bo wiem, że tata chciałby, żebym był tam częściej, więc muszę na razie sobie to wszystko po- zorganizować.
No to na sam koniec, gdzie ci jest najlepiej w Polsce?
W Brzeżynie, w domu.
Mhm.
Dlatego, że, że nie chodzi o to gdzie, ale z kim.
I wydaje mi się, że to jest piękna puenta. Wielkie gratulacje, Grzegorz, jeszcze raz i powodzenia z serialem.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.
Sukces. Sukces. Nie wiem, czy rynek polski jest na to gotowy.